Putina, ale w dupę masz lepszą niż nie jedna taka. No wiem. Dzisiaj na siłce znów widziałem taką zajebistą dziewczynę, ale... Yy, nie no, muszę wam powiedzieć, bo to tak mam nadzieję, że ja teraz o tym powiem, a kolejnym razem się zmienię. Yy, nawet cześć do niej nie powiedziałem. Jakiś taki byłem kurwa pierdolony, zamyślony. Znaczy jeszcze trening prowadziłem, więc to jest w sumie argument. Ale nawet cześć nie powiedziałem. Coś dziwnego się dzieje, bo zawsze jak ja trenuję i trenuję z taką babką, to właśnie tamta dziewczyna z drugą idą tam, gdzie my. Jakby to się raz wydarzyło, to bym powiedział, że mam schizofrenię, ale dzisiaj już za każdym razem tak jest. Dzisiaj też. My se tam ćwiczymy, one centralnie obok, nie? Ale tak mówię sobie tam sam do siebie, że a nie wiem, czy, czy, czy taka dziewczyna chce, żeby coś w ogóle się do niej odzywać nawet. Może ona tam ma jakieś swoje sprawy. A w ogóle prowadziłem trening, więc tak też głupio trochę, wiecie? Tak głupio, nie wiem. Masz tu trening z koleżanką jakąś, a do jakichś dziewczyn zagadujesz. Nie wiem, tak może być jej przykro, nie? Że tak, kurde, no, że zapłaciła za trening, a ja będę zagadywał do jakichś dziewczyn. Wyjeb jej gonga i powie: Geje, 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 geje.